Witam serdecznie, Michał Swolkień, urolog, androlog. Czy brak seksu może być problemem? To jest kwestia bardzo indywidualna. Są osoby, które przy bardzo niskiej aktywności seksualnej po prostu czują się dobrze i wszystko jest w porządku i nie należy wtedy myśleć, że trzeba coś robić na siłę. Natomiast w przypadkach, gdy no, towarzyszy nam obniżenie nastroju, jakieś kłopoty związane z relacją też w związku z powodu braku aktywności seksualnej, no to nad tym trzeba pracować oczywiście. Z innej strony, patrząc na to całe zagadnienie, są badania, które sugerują, że osoby regularnie uprawiające seks mają mniejsze ryzyko problemów sercowo-naczyniowych, ale to po prostu wiąże się z aktywnością. Seks jest w końcu wysiłkiem. U mężczyzn również warto pamiętać, że regularna aktywność seksualna zmniejszy, zmniejsza znacznie ryzyko zaburzeń erekcji, zwłaszcza w późniejszych latach, gdyż poprawia przepływy krwi przez ciała jamiste. Pozdrawiam i do usłyszenia.